Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana.
A dzisiaj piękna pogoda.
Bardzo ładno, bardzo ładno, muszę się zgodzić.
Drogie panie i drodzy panowie, zebraliśmy się tu dziś, aby święcić najlepszego Boga, Xayoo, wszystkich i wszystkiego. Akt pierwszy Biblii. Pewnego dnia wszedłem na Twitcha i tam... Xayoo, kurwa, nie ma streama, moje serce pękło z rozpaczy. Akt drugi. Jednej pamiętnej nocy wysłałem donata mojemu ulubionemu streamerowi. Nawet się zaśmiał z mojego żartu. Byłem strasznie uradowany. Chyba bardziej niż kiedy jakiś typ potrącił babę na pasach. Akt trzeci. Trzeci dzień spłakania, że Xayoo nie ma live'a. Przypomniało mi się, jak kiedyś dałem mu donata i go przeczytał. I go zauważył, do tego się zaśmiał. Zacząłem płakać. Nagle zobaczyłem błysk. To był on, Xayoo i jego wielkie czoło. Akt czwarty. Dziś Xayoo zrobił 24-godzinnego streama. Myślałem, że popłaczę się ze szczęścia, więc zrobiłem zapasy jedzenia i picia. Cały dzień siedziałem w domu, oglądając mojego ulubionego czolastra. Dziękuję bardzo, to na dzisiaj. <laughs>
<laughs> To na